Dziś opowiem wam o horrorze opartym o Drakulę Brama Stokera. Filmu, o którym twórcy mówili, że pełnymi garściami czerpie z obcego Ósmy pasażer Nostromo. Co więcej, od reżysera Autopsji Jane Doe i Łowcy Trolli. Czy Demeter, Przebudzenie zła spełnia pokładane w nim nadzieje? Zapraszam do recenzji.
He's coming!
Na pokład Demeter, statku, który ma odbyć podróż do Anglii, przypadkowo trafia medyk Clemens. Gdy statek odpływa, okazuje się, że w jego ładowni ukryło się pradawne zło. Wkrótce zaczynają ginąć członkowie załogi, a na ich ciałach widoczne są ślady kłów. The Last Voyage of Demeter oparty jest na Drakuli Brama Stokera, a właściwie na jego drugim rozdziale, czyli Dziennik Kapitana. W nim Stoker opowiada, jak książę ciemności przebył drogę do Londynu pod pokładem Demeter. Oczekiwania przed premierą były bardzo duże za sprawą osoby reżysera, jakim został Norweg André Øvredal, znany z bardzo klimatycznych horrorów Autopsja Jane Doe i Łowca Trolli. Øvredal pokazał, że jest sprawnym reżyserem, który potrafi kręcić filmy zarówno zaskakujące, jak i bardzo klimatyczne. Dodatkowo sam fakt, że jest to horror marynistyczny, dodawał smaczku. Statek to idealne miejsce do rozgrywania się przerażających wydarzeń. Jego ograniczona powierzchnia pełna jest mrocznych zakamarków, pomieszczeń i korytarzy, w których może czaić się zagrożenie, przed którym bohaterowie nigdzie nie będą mogli uciec. W końcu znajdują się pośrodku oceanu, setki mil od najbliższego brzegu. Fabuła Demeter Przebudzenie zła skupia się na czarnoskórym marynarzu Clemensie, któremu dzięki połączeniu szczęścia i odwagi udaje się dostać na pokład Demeter dowodzonego przez doświadczonego kapitana Eliota. Na pokładzie znajduje się również kilku zaprawionych w bojach marynarzy. Początkowo podróż przebiega bez zakłóceń, ale wkrótce zaczynają padać pierwsze trupy. Nie będzie chyba spoilerem, jeśli powiem, że pod pokładem Demeter w jednej ze skrzyń spoczywa sam książę ciemności Dracula, który postanowił zrobić sobie z załogi spiżarnię.
Something ripped apart the animals. All the livestock? This looks like a bite.
Niestety scenariusz Demeter raczej nas niczym nie zaskoczy. Zszyty jest z dobrze nam znanych klisz fabularnych, rozwiązań scenariuszowych i archetypów postaci. Mamy dobrodusznego staruszka w postaci kapitana statku, religijnego kucharza, awanturniczego Rosjanina i tak dalej.
Jedynie Clemens reprezentuje szkiełko i oko, do wydarzeń podchodząc z trzeźwym umysłem. Fabuła brnie jak po sznurku, nie prezentując choćby jednego świeżego pomysłu. Najpierw bohaterowie nie wiedzą, z czym mają do czynienia. Później poznają proweniencję zła dzięki wiedzy niespodziewanego bohatera. A następnie przechodzą do planu zniszczenia napastnika. A wampir eliminuje bohaterów jeden po drugim, niczym w najbardziej klasycznym slasherze. Jak wspominałem, miejsce akcji, jakim jest statek, pełen dusznych, mrocznych, klaustrofobicznych zakamarków, to idealne miejsce na horror. Widzieliśmy to już nie raz, chociażby w takim Ghost Ship czy całkiem podobnym do Demeter Blood Vessel. Tutaj niestety nie czułem należycie wykorzystanego potencjału. Nie czułem tej atmosfery zaszczucia, lęku przed nieznanym zagrożeniem, napięcia, gdy bohaterowie penetrują ciemności podpokładu. I niestety wydaje mi się, że zabrakło tutaj wyczucia reżysera, czego po Øvredalu raczej bym się nie spodziewał. A wystarczyłoby chociaż przenieść gęsty jak smoła klimat Autopsji Jane Doe na pokład statku, żeby widz siedział jak na szpilkach. Kilka miernych jumpscares tutaj sprawy nie załatwi. Szkoda. W dodatku film po prostu wieje nudą. Scenariusz nie ma przyzwoitego rytmu, tempa, które by przyspieszało co jakiś czas, wstrząsając widzem. Film ma raczej równomierne tempo od samego początku do końca i jest to tempo raczej ślamazarne. Nawet ataki wampira nie polepszają tu sprawy. Są dość nijakie, jak wspomniałem, nie podnoszą ciśnienia i są raczej mało krwawe. Aż dziwne, że film otrzymał kategorię wiekową R, bo w zasadzie nie ma tu ani flaków, ani wyrywanych kończyn, a jedynie trochę krwi i jakieś tam poszarpane tętnice. W połowie seansu zacząłem zerkać na zegarek. Wygląd wampira również mnie nie przekonał. Przez większość seansu reżyser nie pokazuje nam go w pełnej krasie, a jedynie jego rozmytą twarz przez lunetę na ułamek sekundy, czy zarys sylwetki w mroku. I chwała mu za to, bo gdy w końcu pokazuje wampira w pełnej krasie, wygląda on bardzo biednie. Ot wygenerowana komputerowo poczwara wzorowana na Nosferatu z dwudziestego drugiego roku. Widziałem wiele wizerunków krwiopijców, które wywoływały ten podskórny lęk, dyskomfort, a tutaj nic. Wampir z Demeter to najbardziej generyczna komputerowa kreatura. Co z tego, że film jest poprawnie zrealizowany? Bo jest, nie ma tu się specjalnie do czego przyczepić. Praca kamer jest ok, aktorstwo znośne, soundtrack w porządku. Brak tu jednak dobrego scenariusza, gęstego klimatu i ciekawego antagonisty. Fajnie, że słowo wampir nie pada tu ani razu, a Dracula tylko raz. Ale co z tego, jak za miesiąc o tym filmie już nikt nie będzie pamiętał. Ode mnie dostaje cztery na dziesięć. Bez problemu można znaleźć dobre horrory wampiryczne z ciekawą fabułą, dobrym wykonaniem i gęstym klimatem. Zapraszam do mojego zestawienia najlepszych horrorów wampirycznych. Dajcie kciuka w górę, jeśli ta recenzja Wam się podobała. Piszcie w komentarzu, co Wy sądzicie o Demeter Przebudzenie zła. Subujcie kanał i do zobaczenia.